Przejdziecie się ze mną pod ławeczkę? Sama nie wiem. A ja dziś dostałem majtkę chleba!
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da.
Przy wiosce znajdziecie mały staw, co to od niego ścieżka odchodzi. Pójdziecie bez tej ścieżyny, aż natraficie na samotny kamień. Obejdziecie go i skręcicie w prawo ze ścieżki w las. Szukajcie rozwalonego wózka, to tam. Tylko nie ukrzywdźcie jej, panie. My tu słyszeli o takich jak wy.
Pokaż, co umiesz.
Poratujcie, dobrodziejko.
Co my bez tego bydlątka zrobimy?
Zlitujcie się, pani. Pani, pani pomoże. Chrowina harczy i sklepiska już nie wstaje. Z chrapów ropa się leje.
Czy ja ci wyglądam na pastucha?
Wy, pani, znacie się na wszystkim, a to jedyna krowa we wsi.
Reszta padła z głodu, albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy.
Dam ci zioła. Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta, jasne?
Dzięki ci, pani, dzięki po stokroć.
A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu.
Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro.
Nie gadajcie na nią, bo się zemści. To się rozeźliło, suczysko. Chłopa jej trza.
Jest tu ktoś? Zwykłe maści. Nic specjalnego. Hmm, to tylko zwykła świeca. No i gdzie ona się podziała? Hmm, udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę. Takich cacek nie widuje się w Velen. Ma silną aurę. To artefakt albo... A więc tutaj zniknęła. No, no, ładnie tu.
<laughs> Zastanawiałam się, ile ci to zajmie, Geralt. Jestem na górze, nie krępuj się. Witaj, Wiedźminie.
Tu masz plamkę.
O, gdzie? Chyba nie przyszedłeś, żeby podglądać.
Nie, mam sprawę.
Odwróć się i poczekaj.
Keira Metz w samym sercu Velen. Wydawało mi się, że nienawidzisz życia na wsi.
Zapewniam cię, że teraz nienawidzę go po stokroć bardziej.
Słyszałem, że w okolicy mieszka czarownica, ale nigdy bym się nie spodziewał, że jest nią była doradczyni króla Foltesta.
Podoba mi się, że zachowałeś tę uroczą zdolność do dziwienia się światu właściwą dzieciom, błędnym rycerzom i półgłówkom.
Zrobiłaś się bardzo drażliwa. Czy tak powinno się witać starych znajomych?
Powitałam cię miłym widokiem. A teraz powiedz, co cię tu sprowadza?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Mm, niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Y, może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Koszmarnie.
Nie cieszy cię bezgraniczny szacunek i zaufanie okolicznych chłopów?
Oni podziwialiby każdego, kto potrafi zrobić maść na hemoroidy.
Długo to już jesteś, co?
Wystarczająco długo, żeby zacząć gnić. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo nienawidzę tego miejsca.
Wróćmy do tematu. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
Szukam pewnej dziewczyny.
Jakiej dziewczyny?
Podobno weszła w zatarg z miejscową czarownicą.
Ktoś naopowiadał ci bajek. Tutejsze dziewuchy nie ośmieliłyby się ze mną zadzierać.
Ona nie była stąd.
Coś kręcisz, Geralt. Jeśli mam ci pomóc, powiedz mi, o co ci chodzi. Kogo szukasz?
Chodzi o Ciri.
Ciri? No tak. Teraz rozumiem, skąd te tajemnicze miny. I mówisz, że miała jakiś problem z czarownicą?
Czyli jej nie widziałaś.
Nie. Mm. Ale jakiś czas temu ktoś pytał mnie o szarowłosą dziewczynę, która nie wygląda na chłopka.
Kto to był?
O, nie tak szybko. A gdzie podarunek dla czarownicy? Gdzie uniżona suplika?
Nie wiem, jaką masz stawkę. Kopa jaj? Trzy kurczaki?
Stawka rośnie z każdym twoim słowem. Być może już cię nie stać na te informacje.
Jesteś jeszcze bardziej kłótliwa niż cię zapamiętałem, a przecież kontakt z naturą powinien cię wyciszyć, uspokoić.
Natura śmierdzi. Ach, no dobrze, nie patrz już tak na mnie. Wiem, wiem, chodzi o Ciri. Pytał o nią jakiś elf. I to nie byle zawszony brudas z komanda wiewiórek, tylko elf i czarodziej.
Co elfi czarodziej robił w Velen?
Cóż, oczywiście próbowałam go o wszystko wypytać.
Oczywiście.
Ale wiesz, jakie są elfy. O wiele częściej zadawał pytania, niż na nie odpowiadał.
Jak miał na imię?
Nie przedstawił się. I nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale spodobał mi się. Inteligentny i opanowany.
Mówił, czego chciał od Ciri?
Powiedział tylko, że mieli się spotkać w Velen. Chciał się dowiedzieć, czy nie przybyła tu przed nim.
Zostawił dla niej jakąś wiadomość?
Nie, ale prosił, żebym przyprowadziła do niego dziewczynę, jeśli ją spotkam.
Czyli wiesz, gdzie go szukać.
Tak, mówił, że znalazł sobie kryjówkę w elfich ruinach niedaleko wsi Podgaje. Pójdę tam z tobą.
Myślisz, że sam nie trafię?
Mam z tym elfem niedokończone interesy. Coś mi obiecał, ale już się nie pokazał. Poza tym ja też chcę zobaczyć się z Ciri. Wiem, że pomyślałeś o tym samym. Ona może już tam być.
Możemy wyruszać?
Tak, chodźmy. To tutaj.
Byłaś tu już wcześniej?
Nie. Liczyłam, że elf wróci albo pojawi się tajemnicza dziewczyna, o której mówił. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się po tym miejscu.
No to się przekonajmy.
No chodź! Bella Glan!
DzikiGon.
Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy...
No to przypatrz się uważnie. Jest z nimi nawigator.
Kto?
Możesz nas teleportować na drugą stronę?
Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść?
Pośpiesz się!
Nie podoba mi się to wszystko. Gotowe, za mną.
Cholerne teleporty. Ciekawe, gdzie Keira. Ech. No dalej.
Keira!
Geralt! Geralt, zrób coś! Wyłącz ten czar! Użyj znaku albo petardy, czegokolwiek!
Uspokój się, to tylko szczury.
Ja nienawidzę tych szczurów!
No. Aż tak się boisz szczurów? Mogła się anihilować jednym zaklęciem. Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało?
Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę.
DzikiGon używa specjalnej magii teleportacyjnej. Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów.
Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet trzech sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować.
Ruszajmy. DzikiGon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone.
Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać.
Jeśli się boisz, możesz wracać. Ja idę dalej.
Nie szantażuj mnie emocjonalnie.
Naprawdę będziesz się o mnie martwić, jeśli pójdę sam?
O siebie się martwię.
No to chodź ze mną, tylko decyduj się szybko.
Dobrze, niech ci będzie. Po co w ogóle dałam ci się namówić na tę wyprawę? Gwella Glan.
Feve te Larenna Lunet.
To on! Ten elf!
Arweth Fagledyf.
Co to było? Iluzja?
Nie, projekcja morfotyczna.
Jaka projekcja?
<laughs> Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać, zanim trafi do adresata.
Ta wiadomość na pewno była dla Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Dorren.
Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri, ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka?
Tak, ale niezbyt trudna. Wystarczy wiedzieć, że miecz Ciri to Zireael, jaskółka.
No dobrze, ale kto poza tobą wie takie rzeczy?
Chyba właśnie o to chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć.
Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty.
Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że DzikiGon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy?
Zobaczymy.
To wygląda jak stary elfi port.
Pewnie tak docierali tu od strony wody.
Ciekawe, kiedy to było.
Uważaj, te tłuste żółte opary są trujące.
Pff, wiem, nie musisz mi mówić. Umiem
Vesemir opowiadał, że kiedy nauczył się rzucać igni, od razu wypróbował je na tych grzybach.
Kiepski pomysł. I co?
Cóż, przeżył, a na młodych wiedźminach rany goją się szybko. Chodźmy.
Jaskółka, czyli dobrze idziemy. <laughs> Nie rozśmieszaj.
Nieźle.
Patrz, to wygląda trochę jak tamten filar od projekcji Elfiego Maga.
Zirael, Niforde Soleseir. Zirael, Niforde Soleseir An. Eimsil Kelpi.
Kelpi? Chodzi o tego potwora morskiego?
Nie, Ciri nazwała tak swoją klacz. Podobno potrafiła galopować jak demon.
Hm, rzeczywiście dobre imię dla konia. To co, szukamy? Gwella Glan.
Kelpi. Rysunek konia? Prawie taki sam jak poprzedni. No to zobaczmy.
Geralt? Nie wiem, co zrobiłeś, ale zadziałało. Wracaj tu! Zobacz, otwierają się! Chodźmy już.
No tak, już wiem, co wypaczyło mój teleport. To ten portal.
A, to dlatego wylądowałem w gnieździe utopców.
Ciesz się, że w ogóle wyszedłeś z niego w jednym kawałku.
A potem wszyscy się dziwią, że nie lubię teleportów.
Spróbujmy.
To chyba jaskółka.
Podziałało. Idziemy.
To na pewno bezpieczne?
Musi być, skoro elfi czarodziej przygotował to przejście dla Ciri. No chodź. Mam złe przeczucia.
Wspaniale. Ale jesteś paskudny.
Pokaż, co umiesz.
Nie rozśmieszaj mnie. Bella Plan. No i po wszystkim. Wiedziałam, że sobie poradzimy.
Tak? Następnym razem mnie uprzedź.
Nie powinieneś lekceważyć.
To już koniec tej opowieści, ale Wiedźmin powróci. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Twoje wsparcie naprawdę się liczy. Masz jakieś pomysły lub sugestie? Koniecznie podziel się nimi w komentarzach. Każda opinia jest dla mnie ważna. Żeby nie przegapić kolejnych przygód Geralta, zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Dzięki, że byliście ze mną podczas tej podróży. Oglądajmy dalej wspólnie, by przeżywać kolejne niesamowite historie. Bywajcie i do zobaczenia w następnym odcinku.